Cześć, z tej strony Pudi Ninja. W dzisiejszym odcinku pokażę wam dziesięć najmniejszych zestawów LEGO. Jednak nie biorę pod uwagę polibagów, saszetek i innych klocków, które spakowane są w jakieś folijki czy podobne rzeczy. Dzisiaj pokazuję tylko i wyłącznie zestawy zapakowane w pudełka i przedstawiam tylko zwykłe klocki, a nie różnego rodzaju akcesoria typu breloki. Dodatkowo pominąłem kilka zestawów z Duplo, ponieważ były one zrobione wedle podobnego schematu i poza tym pewnie niezbyt by was zainteresowały. Zapraszam do oglądania. Zestaw dziesiąty. LEGO Jaskiniowcy. Zestaw wydany w dwa tysiące siedemnastym roku kosztował dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a posiadał zaledwie jedenaście elementów, z których złożyć mogliśmy dwie minifigurki i ich akcesoria. Oczywiście oprócz tego mogliśmy złożyć kartonowy domek, ale jak sami słyszeliście, kartonowy, a nie klockowy. Zestaw dziewiąty. LEGO Power Functions Silnik. Zestaw już dość stary, bo rok jego wydania to dwa tysiące ósmy. Kosztował naprawdę sporo, bo cena katalogowa to sto siedemdziesiąt złotych. To, co najbardziej nas interesuje, ilość elementów, to dziesięć. Na zestaw, tak jak sama jego nazwa mówi, składał się silnik Power Functions, który mogliśmy potem wykorzystać w naszych konstrukcjach. Zestaw ósmy. LEGO Duplowóz strażacki. Zapakowany w co prawda nieco inne i nietypowe pudełko. Cena katalogowa to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i wydany został w tym roku, więc jest to jeden z najnowszych setów w dzisiejszym zestawieniu. Elementów, które możemy w nim znaleźć, jest tylko sześć, ale wiadomo, za to są one o wiele większych rozmiarów niż standardowe klocki. Zestaw siódmy. LEGO City Zwrotnice. Jeśli lubicie tory i pociągi, a jednocześnie jesteście fanami klocków, to taki zestaw uzupełniający kolekcję torów na pewno u was zagościł. Wydano go w dwa tysiące osiemnastym roku za osiemdziesiąt złotych. Elementów jest w nim sześć. Zestaw szósty. LEGO Chatka Zajączka Wielkanocnego. Zestaw wydany na Wielkanoc w dwa tysiące osiemnastym roku. Bardzo podobny do jaskiniowców, bo oprócz minifigurki i akcesoriów takich jak pędzel czy jajko, dostajemy tutaj także kartonowy domek króliczka do złożenia. Zestaw katalogowo kosztował dwanaście czterdzieści dziewięć, a posiadał sześć elementów. Zestaw piąty. LEGO Nexo Knights King's Guard Box. Kosztował coś w okolicach piętnastu do dwudziestu złotych, ale nie znalazłem oficjalnej i potwierdzonej informacji na ten temat, więc jeśli wy wiecie, to koniecznie napiszcie w komentarzu. Zestaw pochodzi z dwa tysiące szesnastego roku, a elementów otrzymujemy w nim tylko pięć.
Zestaw czwarty, a raczej zestawy, bo na tym miejscu znajdują się trzy sety z LEGO Duplo. Policjant, weterynarz oraz opiekun zwierząt. Dwa pierwsze zostały wydane w dwa tysiące jedenastym, zaś trzeci w dwa tysiące dziewiątym roku. Mimo tego wszystkie kosztowały tyle samo, bo dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a także wszystkie miały tyle samo elementów, zaledwie cztery. Zestaw trzeci. LEGO City Train Rail Crossing. Kolejny już tory w tym zestawieniu. Wydany w dwa tysiące siódmym roku zestaw za sto siedemdziesiąt pięć złotych oferował element skrzyżowania ze sobą dwóch torów, a na całość składały się tylko cztery klocki LEGO. Zestaw drugi. LEGO Iconic Easter Minifigure. Podobnie jak już kilka wcześniejszych setów, kartonowy domek wraz z minifigurką, tym razem mężczyzny przebranego za kurczaka. Ten set wydano w dwa tysiące szesnastym roku i znaleźć w środku mogliśmy cztery oryginalne elementy. Zestaw pierwszy i najmniejszy zestaw to LEGO Piernikowy Ludek. Za cenę dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć w dwa tysiące szesnastym roku otrzymać mogliśmy set zawierający piernikową chatkę oraz piernikową minifigurkę. Całość składała się zaledwie z trzech elementów LEGO. To już wszystko, co przygotowałem na dzisiejszy odcinek. Jeśli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia!